Siema widzowie, witam was w trzecim odcinku serii Wieśniak w Azji. Dziś będzie trochę krótszy film, bo pewnie dokończymy sobie tylko o właśnie sadzenie tego, sianie jęczmienia. Jęczmień jest potrzebny, żeby dać kurom. Więc tak, to niech sobie sieje, to tak, o, wreszcie weźmiemy Claasa Xeriona ze sklepu. Wreszcie chłop będzie miał zabawę wrócić do domu. Chociaż, chociaż... Czy coś by tu jeszcze kupić? O, promocje. Promocji dużo się szykuje. Jest taka rurka. Żeby kupić ten podbierek Grimm? Kusi mnie. Kusi mnie i to bardzo. Może koszarkę jakoś. Ale bym coś kupił normalnie. Jak ja lubię kupywać rzeczy ze sklepu. Może jakąś prasę? Trochę drogie. To nawet nie będziemy patrzeć. O, może coś do transportu drewna? Może jakiś rębak? O, rębak zakupimy. No, przyda się. Teraz żeby tam tylko dojechać. I będziemy mieli co robić. To jest taki mały rębak. Ale, ale coś się uda. Go rozłożymy. To... Aha. Czyli wiem, jak on działa, okej. To wiem, jak on działa przynajmniej. Najwyżej się go sprzeda, bo muszę go przetestować. Pojedziemy sobie na skróty tędy. Tutaj łąka rośnie, to sąsiad zły nie będzie.
Dobra, teraz mam nadzieję, że to ma trochę mocy i da radę podjechać pod górę. No nawet ma. Moc ma. Teraz by wyciąć jakieś drzewo. Jakieś cienkie drzewo może wytnijmy sobie. To jest X. Ile to ma? Ile to drzewo ma? dwadzieścia pięć metrów. Dobra. Tniemy. Jest. O właśnie, bo przyczepką trzeba podjechać jeszcze. Weźmiemy sobie ciężarówkę. Ona jest po prostu wszechmogąca. To jest jedna z najlepszych ciężarówek. Tutaj, żeby dobrze podjechać. I będziemy w domu. Nie, to zrobimy inaczej. Dobra, teraz żeby to przeciąć. Dobra, tniemy, tniemy, tniemy. Jest. Schować tu drzewo. Aha. A to gdzie? Chodź tu, ziomek. Sobie to weźmiemy tak na spokojnie, ale chyba trzeba będzie to pociąć. No tak, tego się nie da brać. Dlaczego to mi się nie chce ciąć? O. Tutaj to damy. Żebym tam tylko pracownika nie zahaczył.
Dobra, idzie, idzie, idzie. Idzie, poszło. Poszło, widać, czy z wióry pójdą? Czy wióry pójdą? No idzie, idzie, poszło. Czy wióry pójdą? Poszły. Czy jest tu coś jeszcze? Hmm. Dobra, miel się, miel się. Hmm. Ciekawe, ile tego będzie. Chyba jeszcze to. Chyba zapełnimy, zapełnimy przyczepkę raczej. Zapełnimy na spokojnie. Ziomek. No i mamy wióry. I możemy sobie tutaj tą ciężarówkę zostawić, bo tak czy siak do niczego nie będzie ona używana. To możemy wyłączyć, złożyć się. Akurat sobie w zimę będziemy mieli co robić. Jeszcze sobie zaparkujemy mojego Axiona. Najpewniej nie będzie używany on już. Prócz jednej małej czynności, którą trzeba będzie wykonać prędzej czy później. Ale to nie, to nie, to zrobimy jak będziemy ciąć zrębki. Na dzisiejszy miesiąc mamy dużo zrobionego, a ty, gościu, zrobiłeś już? Gościu nie zrobił. Zaparkujemy moim Axionikiem. To niech jedzie, to możemy złożyć. Kombajn złożony. Jeszcze długo przed nim droga.
Długo jeszcze będzie siedział. Szkoda, że nie mamy garażu. Może by się coś udało taniego znaleźć. Jest taka opcja właśnie. Jest trochę drogie, jak na garaż. czterdzieści koła. Tu może o to? Nie. To będzie, to jest magazyn. To jest waga chyba. Ta, to jest waga. Jest jakaś stodoła z cegieł. Coś takiego. To The Silent Fishing. Tak. No, to na razie nic nie będzie. Aha, jeszcze w to wjechałem. Westernowy kombajn. Może już odpoczywać. Tutaj, żeby ten coś nie zostawić. Włączamy, to jest... Aha, dobra. To jeszcze nie skończyło roboty. To, to skończyło. Ciężarówka niech tu stoi. To skończyło, jedziemy. Co to tak błoto z opon tak szybko opada? Coś mogliby to dopracować, chociaż... Tu już odparkujemy moją maszynkę. Czy zwierzę... O, jeszcze sprawdzimy, co, co tam u zwierząt. Wodę mają nawet. Mleko, wełna, pojemność. Mam też kozy, jak coś. Kury. Kury jej nie mają. Fabryki. Woda, woda. To Tu jest ciężarówka. Chyba wszystko jest gotowe. Wszystko chyba się robi. Hmm. To odwieziemy jeszcze tam przed dom, gdzie stały. Chyba możemy iść spać. Wszystko silniki powyłączane. Możemy iść spać. Uff, śpimy, śpimy. Okej. Nawet pieniędzy nie straciliśmy. Jest październik. Chwastownik by trzeba kupić. Pielnik. Właśnie, pielnik. Tak, myślałam, że coś kupić, żeby nie jechać drugi raz tym kombajnem, e, traktorem do tego sklepu, ale i tak trzeba po prostu. Chwastowniki. To jest pielnik, to jest chwastownik. Chyba to weźmiemy. Żeby plony były duże. Możemy jechać moim aksjonkiem. To jest fajny traktor, ładnie wygląda. I moc ma nawet dużą. I nie jeździ zbyt wolno. Już sobie go zatrudnimy, bo ja tam przecież nie będę jechał sam. Stój tu. To utwórz pracę, dojedź to. Chodź tu. Chodź tu. Tu. Z. I jedziesz. No i pojechał. Teraz tak, tym możemy nawieść pole. Teraz pytanie jest, gdzie jest mój nawoźnik? Tu jest mój nawoźnik.
W nawoźniku nasion wystarczy, żeby... To jest... Aha, bo to jest odwrócone. Jakżebym ja to odpiął kiedyś, to ja nie wiem. Chyba to pole nawieziemy. Z tego pola moje kury będą się utrzymywać, które dają coś za mało tych jaj. O, jakieś osiągnięcie dostałem chyba. Tylko mi nie przyszło, słyszałem dźwięk. Jak to siodełko skacze, jakie to jest pole nierówne. Okej, chłop wykonał zadanie, już tam jest. To jeszcze tutaj dokończę nawożenie. I będzie chyba wszystko gotowe. Pani Axion, weźmiesz teraz pielnik. Nie, to Arion jest. Ja cały czas mówię, że to Axion. Traktory mi się pomyliły. Axion też jest dobry. Oho, oho, dobra. No niestety trzeba kolejny raz wydać pieniądze. Kategoria nie, to nie jest to, to nie jest to. Tu jest to. No, weźmiemy sobie do klasa. Porządny. Weźmiemy sobie taki klasowy. Takiego nie trzeba, taki wystarczy. Zobaczymy, co w ogóle jest na promocji. Nie w tej zakładce tu. A i dalej nic. Nic dla mnie pożytecznego. Dajesz ziomek, bierzemy teraz to. O nie! O, udało mi się. Oki. Możesz ziomek wracać.
Niech przyjedzie tutaj. Widać tu pole, droga jest krzywo narysowana na mapie. Jadę po drodze? A nie jadę po drodze. Albo droga jest po prostu za wąska. Dobra, także my idziemy co robić? Inne pola pójdziemy może nawieść. Ok, tu jest dobrze, tu jest dobrze, teraz tu. <clears throat> Siema dziadek. Żeby pole było na sto procent nawiezione, sobie nawieziemy. Ależ tu się glebą gniata. Dobra, skończył mi się nawet, ale dobra, w sumie już skończyłem. Teraz tak, wszystkie sytuacje buraków, buraków konserwowych mamy nawet dużo. Jest ich ponad tysiąc litrów, czyli ten mamy. Mamy paletę jedną, to mamy. Pudełko ryżu mało. Sajgonki mało. Grzybów pewnie mamy. Tego mamy, tego. Tego. Ale mało co jest. Tutaj tylko sobie pójdę. Okej. Są wreszcie pierwsze buraki konserwowe. Czy to nie? Worek ryżu. Mhm. Bo chyba te buraki są te po dwa litry pakowane. Okej, to wiem dlaczego. Teraz możemy dosypać. Możemy dosypać coś do naszej przetwórni. O, ale to przesuwa. Nie, nie będziemy przesuwać tak. Trzeba to teraz wszystko objechać.
Wjechać to wszystko dookoła, bo ja potem nie poja-, przejadę. Ileż tych buraków się tutaj zmieściło, że my to przez dwa lata będziemy tu pewnie sypać. Dobra, ziomek, trzeba cię wyrównać. Co nie? Czekaj, Windas troszkę pomoże. Ustawić cię. Czy jest pełno? No nie jest pełno, luzak, ładuj się. Dajesz, naładuj się. Teraz tak, to tak. To tak, tak. Dobra, już umiem. O i nie wszystko poszło, nie wszystko poszło, ale poszło. Jak tu jest, to można zaparkować, żeby to nie przeszkadzało. Mm, traktor jest. Pilniczek rozłożymy. Okej, nigdy chyba w farmingu nie odchwastownikowałem. Nie obciąż. Chcę opuścić to. Chyba się tego nie włącza, to po prostu jedzie. Okej, to tak. Nigdy w życiu nie farmingowym nie chwastowałem, nie odchwastowywałem. Więc to jest mój pierwszy raz. Nawet ciekawa czynność. Pozbywa się chwastów z pola. Pole jest ładniejsze. Trochę wolny ten traktor z tym, ale poradzi sobie. Dobra, puściłem pracownika, żeby nie nudno nie było. Ok, możemy wziąć traktor. To chyba napełnimy jeszcze i odstawimy. Na następny miesiąc znowu nawieziemy jakieś tam pole. No, widzę, że się chłopak radzi.
Mi się zbytnio nie chce jeździć z tym nawoźnikiem, ale ok. E, z tym chwastownikiem. A, i nie mamy już nawozu. Oj mój, kiedy tylko przyjechał na gospodarstwo, to już wszystko trzeba kupować. No nie wierzę. Tak, do zimy się przygotujmy. Jakie są ceny? Ceny będą chyba w styczniu na zrębki. Zrębki, zrębki. Pewnie będziemy, no tak, w styczniu są najlepsze. A właśnie, bo po październiku jeszcze listopad jest, ja już myślałam, że grudzień będzie. To nie, to nie bierzemy nawet tej maszyny. Ona sobie poczeka. To możemy już zgasić. Teraz to. O, dobra, ja to dokończę, gościu. Za ciebie. Widzę, że ci to niezbyt idzie. Możemy się przyjrzeć, jak to wygląda. No, takie wykopywanie z ziemi po prostu. Jeszcze tam poprawimy, żeby było wszystko idealnie. No. Coś zgasło. Co? Brakło mi internetu? Halo. Coś się stanęło. Halo. Dobra, no to na koniec tego odcinka. Do zobaczenia, cześć.